Halo.
Halo.
O, słuchaj.
Halo.
Okej, dobra.
Dzień.
Dobry.
Witamy Państwa.
Widzowie.
<laughs>
<laughs>
Witamy Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej przygodzie.
O, witamy, witamy bardzo serdecznie na dzisiejszej transmisji, na dzisiejszym odcinku. <laughs>
Edgardzie, co będziemy dzisiaj robić?
Skrzynka. Skrzynka.
Faktycznie, rzeczywiście.
Dobra, czy ty nas słyszysz, Sky?
Ej.
A ja was słyszę. Co będziemy dzisiaj robić, Edgardzie?
Okej. No nie tak cicho. No generalnie to dokończmy może na szybko ten explore tutaj i lećmy na wioski się odłożyć, bo no trochę mamy rzeczy z wyprawy, nie? Do odłożenia na pewno. Więc no, szybko dokończmy tutaj co mamy. Nie wiem po co te dwa mieśki tutaj, co one tu robią, nie wnikam. Ale dobra,
To jest mistrz wspinaczkowy.
także proponuję szybko, jak najszybciej ogarnąć się. Jak sobie zobaczycie na mapie, to tutaj jest taki jakby centrum takie dosłownie na prawo od nas. Takie niebieskie, z niebieskim na środku, widzicie? To tam się spotkajmy za 5 minut, dobra?
No. Okej.
Dobra. Macie ostatnie 5 minut, dobra, elo.
No.
Git.
Elo, elo.
Elo, elo. To chodź.
Elo, elo.
Patrz, lawa.
O ja. Zgubiłam gdzieś mój łuk.
Jak zgubiłaś łuk?
Nieważne, mam łuk. Misiu, przestań.
O! Hejo!
O! Hejo.
O, halo?
Co tam, jak tam?
A dobrze.
O, hej.
Ty masz jeszcze te... Macie jeszcze te ognice, te cosie, te flame, czy tam jak to się nazywało, czy nie?
Nie już właśnie.
Nie za bardzo.
Bo mam jeszcze, znalazłem kolejne dwie skrzynki.
U.
A to ten, dwie skrzynki to mało. Dużo mamy tutaj skrzynek.
W sensie, no... Ja wiem, no ale te, wiesz, te fajne skrzynki, ja lubię te skrzynki.
Ale na niższych piętrach jest ich więcej, wiesz o tym?
Tu są niższe piętra?
Tak.
Tak.
Jest ich w chuj tam.
Chodź, chodźcie.
Tylko uważaj, nie wpadnij do lawy.
A ja się nie topię w lewie, spokojnie.
Aha.
O kurde, faktycznie.
No przecież powiedziałam.
Dobra, chodź. Zostaw go, niech się topi.
Dobrze. Misiu. Halo. Halo.
Już nie ma, ale... O, halo.
O, hello.
W końcu cię znaleźliśmy. Szukaliśmy cię. Bo się wkopałeś i elo.
Ja tak zrobię tak ból, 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 ból.
Dobra, to...
Ciepło fajnie tak ten.
A co, chcesz coś jeszcze tutaj pozwiedzać?
Nie no, w sumie to nie wiem, no ja myślałem, że wracamy powoli, nie? Trzeba zobaczyć, czy Krzysiek może się pojawił i właśnie...
Można wrócić.
I pytanie, czy Lucy się pojawił, bo Lucy'ego już dawno nie widziałem. Krzysiek jeszcze przed wyprawą tam zniknął do tego króla, nie uciekł.
Tak, no, faktycznie.
Ale co z tym?
O, dziękuję za followka.
Co z Lucim?
Dziękuję, dziękuję.
Ciekawe, no, nie ma go za bardzo.
Może wrócił.
Nie
Macie te zwoje przy sobie
Co
widziałem go
może?
tam, jak tam?
jeszcze.
Jak się czujesz?
Tak, ja mam. Wy macie zwoje?
Bo jak mi gdzieś właśnie skitrał się. Ja nie wiem gdzie.
No jak ja jestem magiem, to ci dam, no.
Może jednego pożyczyć?
Dam ci proszę.
Jeden by mi wystarczył, ja tak gdzieś mam po skrzynkach pewnie.
Nie, spokojnie.
Ale dobra, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobra. <clears throat> To co, teleportujemy się?
Tak, teleportujemy się.
Dobra. No to co? Raz, dwa, trzy, imię, nimo. Okej, dobra.
O.
O, halo, Sky? Halo? Halo, Sky?
Halo, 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 halo.
O, halo. Co tam mówiłaś? Bo coś słyszałem, ale nie słyszałem.
Ludziska.
Ludziska.
Dobra, ja wszystko mam ogólnie.
A gdzie jest nasz przyjaciel? On pewnie u siebie w domku siedzi.
No, bo on nie... O. On ma ten, no.
Chodź, przejdziemy się. O, idzie już.
Co tam?
Widzisz, jak szybciutko.
Co tam?
Co,
Hejo.
O, Misiek.
idziemy? Idziemy zobaczyć u Krzyśka. Czy może nie przesypia pół dnia schlany?
No. O ile jest w ogóle? Zacznijmy od tego. Ale poza tym, ej, on był abstynentem, tak? Mówił.
Tak.
Tak, no. Ja pamiętam jego przeszłość jak coś, wiesz?
No, a co, a nie? No mój stary też pamięta, ale mówi, że jest abstynentem teraz, tak?
<laughs> Ale każdy krasnolud pije.
Krzysiek! Krzysiu! O!
Halo? O.
Halo?
Dzień dobry.
Witam. Jak tam, dzieciaki?
Dzień dobry.
Ty gdzieś ty był? Słyszałem, że u króla. I co z tego?
Kurwa, gdzie ja nie byłem? Ja pierdolę. Gdzie ja nie byłem?
No tak gdzie nie byłeś? Ej, poczekaj, stój, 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 chuchnij mi. Nie masz wciągać, tylko chuchać. Nawet podczas kaszlenia ci wali z gęby alkoholem. To nie tak, że nie byłeś abstynentem?
Tego. Po łyczku?
Geniuszu!
Ciekawe. W jego plecaku znalazłem dwie szklane butelki. Ciekawe.
Może też coś fajnego jeszcze znajdę. Kubeczki, nie kubeczki. Boże święty, dobra, nie, no, okej, wszystko wiemy.
No, dobra, to już wszystko wiemy.
Dobra, a coś ciekawego u króla było? Coś się dowiedziałeś? Coś tam? Jakieś informacje przesłał, coś?
No, nowego dostawcę wina ma. Bardzo dobre. O Jezu, bardzo dobre. Tego.
No, co jeszcze?
Co tam jeszcze? Dał mi możliwość hodowania krów w oborze. Papiery na oborę dostałem. Papiery. Normalnie papiery. Rozumiesz? To papiery. Dokumenty.
Sky, czy ty to widzisz? Krowa będzie krowy hodować.
Ja. Ja widzę, no. <laughs> Pieruna opie.
I ten.
Co prawda nie wiem, czy nie lepiej wieprz powiedzieć, będzie hodować krowy, ale no.
Masz ciastko.
Dobra, no okej, dobra, no pogadaliśmy, no okej, okej.
Masz, ty też masz.
Coś jeszcze? Coś, co nas będzie interesować?
No ale chyba gdzieś to zgubiłem.
Co?
No bo mi jakiś klucz dał.
No.
No ale go nie mam.
Jak kurwa zgubiłeś klucz?
Nie przeklinaj. No bo, no nie ma. By było, nie ma. Nie, nie mam. Czekaj, sprawdzę, ale no nie bardzo, nie bardzo. Mam takie coś, takie coś, takie coś.
To nie do mnie. O, to akurat trzecie do mnie. Czarodziej to dla ciebie chyba.
Ale i takie coś, ale krótko, ale to nic więcej nie mam.
O! Jakie to wielkie, skąd ty to masz?
Z dupy.
Okej. Nie wiem, jak ci się to zmieściło, czekaj, rzucę to obok siebie. Nie wiem, jak ci się to w ciebie zmieściło, ale no dobra. Nie wnikam. Nie wnikam.
Nie bij misia.
No. O, misiu.
Zostaw.
Co kurwa, nie, przestań.
Nie wolno mojego misia. Nie wolno, nie wolno.
Masz kebaba. Masz kebaba. Mieszany, mieszana.
Okej, dziękuję.
No. I masz pomidora. Daj mu misiowi pomidora. One lubią pomidory.
Dam.
No miałem kurwa klucz, taki złoty klucz, tam on był podpisany, że do jakiegoś
Masz. O.
Annenu, kurwa, no nie pomogę, no nie wiem, chuj wie. Nie mam.
Czego? Amenu?
Annenu, Annenu.
Amenu?
No tak.
Do Amenu to tobie się przydałoby iść, wiesz?
Ameno.
No o, coś takiego, no. I jak on go wyciągał król ze skrzyni, to było coś takiego.
Poczekaj. Sharder.
O. Wypierdalaj z mojej kuchni, kurwa. To jest moja kuchnia.
Dobra, Sharder. Sharder.
Pa, ha, ha.
Co? Sharder.
Gdzie on znika?
Byłaś stąd. Jak gdzieś jest? Pytanie mam do ciebie.
Debilu.
O co wam chodzi? Byłem za wami.
Ty wiesz coś o jakimś kluczu do Amenu?
Ameno?
Ja powiem.
Do czego?
Dobra.
Do Anenenu.
No.
Anenenu, no.
A Nenenu?
To musisz farbę anenenową mieć, kurwa.
Ciebie to już nie pomalujemy, wiesz?
No i to tego, ojej, to nie pomalujesz, tego kuperka nie pomalujesz.
A w tym plecaku? Nie. Nie masz w tym plecaku na tego klucza?
No, nie mam, no.
No, widzę, że nie ma, no.
No nie mam.
Kurczaki. Ale do czego? Powtórz. To jeszcze raz.
Do Anenenu. On jak go wyciągnął ze skrzynki, ten król, znaczy Lord Michał, to było takie coś. On otwiera skrzynkę i było ha, ha, ha.
Chyba do Aeteru, a nie Anenenu.
No mówię kurwa Anenenu, to co?
Wyrażaj się.
A co? Ja pierdolę łopata.
Łopata.
Ty, a weź mi kurwa przekop tam. Ty chujowo po...
Gdzie?
No tu jest chujowo po... Zaraz wrócimy do tego Anenenu, wy tam się zastanówcie, a no chodź.
Masakra, dobra. Dobra.
Bo tu jest, tu kurwa nie...
Nie mogłeś gdzieś zostawić gdzieś tego?
No, czego?
Dobra.
No co ty kurwa piasek mi zrobiła z ziemi, no zobą mądrale. No jej!
To
No teraz masz
Kurwa.
przekopać miałam.
teraz nie masz piasku.
Moja uprawa, ja pierdolę. Kurwa.
To przekopać to mam, to co mam z tym zrobić?
A gdzie ty masz ryż w ogóle posiany? Mistrzu.
Nie, dobra, nic nie rób, kurwa, nie, pierdol to.
Mistrzu, gdzie masz ryż?
Dobra, przekopię to.
Nie!
Ryż.
Co?
Ryż. Ale ty miałeś ryż siać, słyszałem. Gdzie masz ryż?
Nie mam.
A chcesz?
Mam kurczaka. O kurwa miś. Mam kurczaka. Witaj misia. Nie, mam oborę, patrz, jaka obora ładna. Chodź ci pokażę. Patrz, król mi dał takie coś, podobno nowinka, jakiś wynalazek. Patrz, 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 patrz. Patrz.
Co? No patrzę. Ue.
Uuu.
Ue.
Fajne, nie?
No fajne.
No, do każdego mi takie dało.
Łe.
No, ale ja nie mam do tego klucza, do tego anenenu, bo... No nie wiem. Byłem delikatnie.
Skrzynka gdzieś nie masz.
No nie mam.
O! No, to tam.
Halo.
Co jest? No.
Chłop był tak wcięty, że normalnie klucz zgubił przy łóżku, czajcie? Jak się bachnął, to normalnie leżał sobie pod łóżeczkiem, kot się bawił.
Ty faktycznie coś mnie jebało w krzyżu, to to wyjebałem. Masz rację.
Masakra.
To był klucz do tego, to był...
Dobra.
Czy ci wytłumaczę? To był klucz do anenenu.
Do Anenenu.
O.
Masz klucz do
Dziękować.
Menu.
AETR-u. A, E, T, A.
Anene. Ej, a Jagerowi się nic nie stało, jak się bawił kluczem?
Masz skryć.
Nie no, widziałem, cały był. Nie bój się.
No, dobra. To dobrze. Ty, a czemu ty masz taką fajną tą kaftanę?
No bo i zrobiłem.
Bo poprosiłam kowala, żeby mi zrobił i poprosiłam później naszego maga, żeby mi zenchantował i dzięki temu jest taka fajna.
Płe. Ty, a jak ja mu dam kapustę, głowę puste, to mi też zrobi?
Nie.
Kurwa.
Dobra, to był podatek za teren, dzięki.
Ej, to czekaj, jeszcze pomidorem cię w łeb pierdolnę.
<laughs>
A ja to.
Możesz spróbować.
Masz.
O. Nie ma go.
Patrz jaka kultura.
No i tyle go wzięli.
Wziął, bąka puścił i znikł.
<laughs>
<laughs> Chciałbyś, żeby to był bąk.
Dobra, to coś tam jeszcze mówił o tym a eterze?
Tak jesteś kurwa odważny, co masz w plecaku?
Czy tam a nie, jak ty tam mówisz?
Czekaj. Dziś mam książkę zapisaną od niego. Czy niech się skupię. Niech się skupię. Niech się skupię.
Co ty masz za sandały, Mojżesza?
Czewiki. Fajne, nie?
No fajne, no. Chyba jakiś najnowszy krzyk mody, co?
Zajebałem komuś.
Okej. Okej.
Czekaj, niech się zastanowię. Nie, o suchym pysku nie mogę myśleć.
Nie pij, nie pij więcej.
Ty, ale no jeszcze mi dał.
Nie wolno.
Dał mi na wynos.
Ale nie wolno pić, bo ty później głupoty gadasz.
No ale kurwa.
Pierdzielisz głupoty, nie wolno pić.
Jak? Co ty?
Powiedzcie mu coś, guys.
Dobra, którą kulką chcesz dostać w łeb?
A chcesz malinę?
Nie.
Dobre malinki mam.
O nie, potwory, musimy się chyba przespać.
O.
Potwory.
Tak, to mów, a jutro, a ty sobie przez noc przypomnij może, co?
O.
No, może wyczeźwieje.
Chodź szybciutko.
Szybko.
La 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 la.
To pierwszy na górze ten wygrany.
Co?
Kto pierwszy na górze, ten lepszy.
Aha.
<laughs> Ha?
<laughs>
No nie.
Wygrałam!
Pierwszy się położyłem. Nie fair.